Cześć, jak się macie ludziska, nazywam się Weza i zapraszam do kolejnej serii z gier R M F F M R P G Maker. E, jest to gra Paranoiac. E, pytam się ludzi, w co chcą, żebym zagrał. Były dwa wybory i widać, że to ludzie chcieli, żebym zagrał. O tej grze wiem tylko tyle, że jest w miarę straszna i że jest dużo czytania po angielsku. Hooray! Więc zaczynamy. O, dobrze, ta gra zawiera e, niespodzianki, znaczy takie scare jumpy i obrazki, które psują ci mózg i serce, więc jeżeli masz słabe serce, nie powinieneś w to grać. E, autor nie pobiera żadnych odpowiedzialności za żadne problemy spowodowane granie tą grą. Bla, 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 myszko spadaj. E, w dodatku ta gra używa trochę dyskryminującego języka i niektóre osoby mogą, a niektóre, niektóre sceny mogą być dyskryminujące i proszę żeby uważać, że autor nie ma żadnej intencji, żeby promować dyskryminację. Dziękuję, że nam to powiedziałeś. Proszę graj z tymi radami w, w mózgu, więc e, dobrze, będziemy grać z tymi radami w mózgu. <sighs> To były trzy lata, odkąd moja ciocia odeszła z tego świata. E, babcia, nie, ciocia, dobrze. Um, Okej, nagłe zmiany spowodowały, że musiałam się wprowadzić do domu, który był zaniedbany przez odkąd, odkąd umarła. Oj, oj, oj. Hej, ale ty jesteś ładna. Miki Takamura. To miejsce naprawdę wzięło trochę kurzu na sobie, że ma kurz. Ale, ale zapewne to przez to, że zostało opuszczone przez trzy lata. Rozumiem. Po co mi ten długopis? Ten długopis? Okej, rozejrzymy się po domku. No rozejrzymy się po domku. Bojciu, tup, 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 tup. Dobra. Eee, kurtka. Ciastko. Rozglądamy się po domu. Toaleta. O, zobaczmy w toalecie. Dobry kapcie. Eee, że śmierdzi kubką. No wiadomo, toaleta przecież nie będzie pachniała, kurczę, e, szczoteczkami do zębów. Co? Chyba że jest to szczoteczka mojego psa. Psie, gdzie jesteś? Nie ma mojego psa tutaj. A może, może wejdziemy tutaj. Co tu? Aha, to jest to samo mieszkanie. O, misio. Cześć, misio. E, co? Dlaczego jest tu misio? Nie wiem. A co to jest misio w domu? Przecież nie ma tu dzieci. To jest strasznie podejrzane. Zablokowane. Hmm. Ciekawe, czemu to jest zablokowane. Ale co tutaj jest? O, toaleta, tu jest prysznic. Co tu w szafie mamy? Towels, ale aha.
Dobrze, że jest to tutaj tak. Tutaj mamy jakieś coś. O Jezu, no każą mi się rozglądać, no to się rozglądam. Nie to, że chcę, tylko po prostu mi każą. Dobra, wow, dobra, mamy tutaj telewizję, bardzo ładna telewizja. Uuu, telewizjory. O, jakiś garnek, bardzo ekspensywny, czyli że drogi. Tutaj co my tu mamy? Wow, ogródek, ciep, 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 ciep. Wygląda jak Pokemony. Zaraz natrafię na jakiegoś orangutana, nazywa się Machop. Znacie Machopa? To taki, co jest silny i wygląda jak małpa. Taki małpa połączenie z żółwiem. Dzień dobry, kwiatku. Dzień dobry. Dobra, tutaj jest coś jeszcze zablokowane. Dobra, co my tu mamy? Okej, kolejna toaleta. I tu nie ma nic. Tutaj mamy to. Dzień dobry, kwiatku. Twoja siostra jest na dole, jest bardzo ładna. Ładniejsza od ciebie. Tak. Że moje, że moje policzki się trochę wciągły i że nie miałem dużo apetytu ostatnio. No dobrze. Dobrze, tu będzie kalendarz. Może tu będzie coś zapisane? Nie ma nic. Tutaj mamy jakieś podłogi. Bardzo ładne, stylowe, twarzowe podłogi. I mamy drzwi, które są bardzo brązowe. A tutaj mamy, kurde, wszystko zablokowane. No przecież, przecież wiadomo, że wszystko ma być zablokowane, nie? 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 No jasne. But of course, że wszystko jest zablokowane. No dobrze. Że nawet nie fufą czy coś. Okej. A to będzie ten sam pokój, to tak mi się wydaje już. No to chyba tyle, nie? Telefony! Telefony, telefony! Nie w prysznicu. I nie tutaj. Dobra, gdzie ten telefon? Tutaj chyba był, nie? Tu jest telefon. Dzień dobry, panie telefonie. Jak się pan masz? Ucho mnie swędziuje. Fajną mam czapkę? Fajna? Dziękuję. Dzień dobry. To Takamura. Kto mówi? O, Miki! Ty już tam jesteś? A to moja mama. Ty, ty już tam jesteś? Jak się podoba twoje nowe mieszkanie? Bardzo zakurzone, ale ładne i duże. Bardzo zadurzone, zakurzone, ale ładne i duże. To dobrze słyszeć. O, twoje walizki powinny być w drodze, powinny być z tobą jutro. Dziękuję. A mogę się o coś zapytać?
Znalazłem kilka zablokowanych drzwi w domu. Czy masz może jakieś klucze? O, klucze? Nie wydaje mi się, żebym miała. Była trochę kompleks, no bo angielski. Nawet blokowała drzwi w swoim własnym domu. Trochę głupie, jeżeli mnie zapytasz. Więc rób co chcesz. Możesz zawołać ślusarza, jeżeli, jeśli musisz. Okej, pa pa. Pa. Bojciu, dziękuję mama, jesteś najmilszą mamą na świecie, wiesz? Ech, jest późno. Wezmę prysznic i się położę. Znaczy, wezmę prysznic i się położę. Boże, Miki, masz rozdwojenie jaźni. Mówisz trochę jak dziadek, a trochę jak... Miki. Dobra, gdzie mam prysznic jest? Prysznic był tutaj. Dobra. O, mało co mu robię, a jestem taka zmęczona. Chyba wezmę prysznic. Weź sobie prysznic. Ten pokój gościnny na drugim piętrze. Prześpię się tam jutro, dzisiaj, w nocy. <laughs> Okej, okej, okej. Nom, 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 nom. Szkurwa. A, co to było? Za dźwięki. Tup, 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 tup. O, tylko wieszak się przewrócił. Hmm? A klucz? Czy, czy to było w kurtce? Nie wiem, dokąd idzie. Nie chcę się teraz szukać. Idę spać. Jeju, jesteś taką aktorką, ten twój dialog mnie roz... Miki, Miki, jesteś moją teraz ulubioną aktorką na świecie, zobacz. Ja robię teraz taniec. Uc, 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 uc. O, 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 gdzie idę, gdzie idę, gdzie idę, no, no, gdzie idę? Nieważne. Ale idziemy spać. Tu. Miki, nie tu. Miki, Miki, nie... Mi... O, tu Miki, dobrze. Trafiłeś, Miki. Tutaj chyba chodzi o ten pokój, nie? Więc idziemy w ten pokój. Eee... Nie lubię sypiać w czyich, w czyichś łóżkach. Ale co tam? Ale co tam? Mi nie zależy. Mi nie zależy. Cholera, wiercą się sąsiady.
Halo? Sąsiady? Sąsiady? Sąsiady! Cholera jasna. Jest! Sąsiady! <laughs> Pieprzone sąsiady. Okej. Czy to był sen? Nie pamiętam. Zapomniałam wziąć mojej medycyny. Może dlatego się obudziłam. Jestem spragniona. Idę wziąć trochę wody z kuchni. Kuźwa, gdzie kuchnia była? Ej. Dzień pierwszy. Dzień pierwszy. Tik. Kiedy jesteśmy w nocy, a ona w czym przyszła do domu? A to jest jej piżama? Myślałem, że tak cały dzień chodzi. A gdzie ona ma nogi? Ona jest taka... A ma nogi, dobra, spokojnie. Muszę sprawdzać. Każdy detal w tej grze się liczy, wiecie? Więc um, idziemy tu. I kuchnia była tam obok zaraz salonu. Chyba. Tak, dobra. I wchodzimy tu i nalewamy sobie psz, wody. Całkiem, kurczę, dobry dźwięk zapracowany w tej grze. To muszę przyznać. Hmm? Wow. Włosy. Miki, lniejesz. Coś? Włosy? Eee, nie wiem, jakie jest słowo na to. Ale eee, czemu to wyszło? A, będę musiała sprawdzić wodę jutro. Teraz chcę iść spać. A to z kranów wyszły włosy, dobra. Spoko, ziom. Check this out. Dobra, co? Czy... Czy ja coś słyszałam? A co my tu mamy? Mamy itemy. Mamy klucz do kogoś, mamy jakieś diary. Okej, mamy medycynę, dobra. A dlaczego tej medycyny nie wzięłaś? Tu diary. O, tu można zapisać. Dobra, zapisujemy. Dziękuję. Wyszedłem z gry. God damn it. <laughs> Coś się zapisałem, zanim sprawdziłem. O kurde. Dobra, idziemy do góry. Hello? Hello? To ja zapiszę.
Hmm. Go in, stay out. Go in, stay out. A zapisałem przed chwilą. I go in. Okej. Co my tu mamy? Magazyny, magazyny, magazyny. Ej, widzicie zegarek? Jest dopiero dziewiąta, ona śpi. Cholera, jasna. Co oni w Japonii to mają jakieś popieprzone wszystko. Hmm? Coś jest w tej książce? Notatka? O. Próbują mnie uwięzić. Nienawidzą mnie. Jeżeli ja nie mogę się sama obronić, hasło jest Saeki. Długopisy! Długopisy. Ojoj, ojoj, długopisy. Tu mam, o, listę, listy, list, dobra. Zapisujemy. Sae... Eki... Saeki. O, proszę, Saeki. O, proszę, Saeki, narysowałem małego Japońka. Dobra, po, powinno starczyć, nie z Japonkiem. Dobra, powinno być dobrze. Więc Saeki, nie zapominamy tego. Na pewno nie zapomnę mojego własnego imienia. To imię mojej cioci, babci? Cioci. Ale co za plama? Co to za plama? To jest! Czy to jest co? Zapiszę może jeszcze raz, a co mi tam? <sighs> Halo? Co? O! Halo? Halo? What the fuck? Kim ty jesteś? Kim, kim, kim ty jesteś? Kim, kim, kim jesteś? I, i to idzie do mnie. Przestań, przestańcie! Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Gdzie się powinnam schować? O, wytłumacz coś tam mechanikę. Chyba chowania się. Przestańcie te dźwięki robić! Tu jest dużo miejsc do schowania się w domu. Wybierz miejsce do schowania się i schowaj się tam, zanim monster wejdzie do pokoju. Potwór wejdzie do pokoju. Eee, Okej, mamy, to są, okej, to są e, miejsca do schowania. Jedno jest, jedno jest dobre, jedno to śmierć. I dla innych, wszystkich innych zginiesz.
Okej, ucieczka kontynuuje się, dopóki właściwe miejsce jest znalezione. Kiedy monster cię goni do pokoju, nie możesz się tam schować. Aha, kiedy wejdzie za tobą w pokoju, nie możesz się tam schować. Za każdym razem, kiedy się schowasz, prawidłowa i śmierć, e, miejsce do schowania się będą zmieniać. Ucieczka się zaczyna teraz. O kur... Ej, to tak mnie znienacka wzięło. Uff. Okej. Jezu, przestraszyłem się znowu. Spokojnie, ja się nie ba-, ja się nie boję. Czy ja wyglądam, jakbym się bał? Czy ja wyglądam, jakbym się... God damn it. Grzywkę. Dobra, co jest? No już, już, biegnij szybciej. Jesteś dziwny. No, do... Co to jest za cholera? Wygląda jakby ślimak jakiś z głową człowieka. Co jest? Czy ta rzecz idzie do, do mnie? Nie, ona idzie tak... Cip, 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 cip. Musimy uciekać. Gdzie się chować? Skipujemy. Biegnij, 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 biegnij. Dobra, schowaliśmy się. Ja pamiętam tą szafę. Proszę, proszę, nie znajdź mnie, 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 nie znajdź mnie. Eee, proszę, proszę. Kurwa. Co, co to za gra? Co to? Czy ja usnęłam? Co to? Co to za rzecz? Ona, z-, ona zniknęła. Naprawdę. Co to miało być ostatniej nocy? A sen? Wyglądał trochę za, za prawdziwie. I ja się obudziłam w szafie.
Ale dobrze, że ta rzecz zginęła, zniknęła. Tak mi się wydaje. To musiał być jakiś pies czy coś. Ale wciąż muszę się... Co ty, co? Co ty musisz? Że, że, że musisz załatwić sprawy w tym miejscu? Że, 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 że nie idzie... Znalazłem klucz wczoraj. Powinna zobaczyć, gdzie się otwiera. Nie, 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 ty powinnaś wyjść, bo ci goni... Nie. I znowu masz godzinę dziewiątą. Cholera. Jasne. Dobra, zapisuję. Dajary. Dobra. Dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, kliknijcie fajne, zasubskrybujcie, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Skomentujcie, jeżeli chcecie więcej tych odcinków. Bo na pewno chcecie. Ech. Interesujące, nie? Mam nadzieję, że tak. Dobra. Ode mnie to tyle. Nazywam się Weza. Trzymajcie się, kochani. Cześć! Tęczę. Tu mam coś. Ach, to. Ach, to. Koniec stulecia. Niektóre przeciwnie. Gorzki owoc.